Nudzi mi się, więc postanowiłam, że nagram filmik wszystkie rzeczy jedzeniowe moich gryzoni. Więc tak, pierwsza rzecz to jest ta karma, którą już pokazywałam dzisiaj. Hamster Natur. Kosztowała 25 zł. Moje chomiki jedzą bardzo mało. Tutaj z jednym chomikiem dostałam taką karmę. Jeszcze mam dużo z Nestora. Ostatnio jadły chomiki żurawinę i świnki. Tutaj mam dropsy owocowe. Przysmak z Natural Vit, przysmak gryzonia. Chrupki kukurydziane. Pestki dyni. Słonecznik łuskany. Tutaj była właśnie ta żurawina. Tutaj mają jeszcze orzechów włoskich parę. Musli z żabki, bananowo-czekoladowe. Tutaj mają morelę suszoną. Tutaj mam jeszcze w reklamówkach liście i gałązki dębu i jabłoni. Karma świnek. Tutaj. Tutaj mam puste opakowanie. Tutaj końcówkę kukurydzy liścia. To jest jeszcze taka mieszanka, którą kupiłam w zoologicznym sklepie tak awaryjnie. Tutaj mam ją. I tutaj warzywne chrupki. Pomarańcze, skórka pomarańczy i jabłuszko suszone i truskawka suszona. Pasternak suszony. Tutaj mam cykorię, podróżnik oraz korzonerę, jabłoni gałązki, Vita Herbal Pets, suszoną śliwkę. To jeszcze pestki dyni, końcówka. I tutaj liść, kwiat słonecznika. Oprócz tego moje świnki jedzą sianko z Vitakraft. Czasami kupuję i daję takie pistacje albo nerkowce. Nerkowce z żabki. Oprócz tego moje świnki dostają codziennie warzywa albo owoce. Właśnie tutaj jest miseczka z marcheweczką. Kolacją świnek. Jeszcze nie zjadły.
Oprócz tego oczywiście dostają też rzeczy, które w domu coś się kupi, albo na przykład pestki dyni, ale w skorupce, albo jakieś tam inne rzeczy. Jeszcze miałam mieszankę, którą sama robiłam, ale niestety już się skończyła. Nie wiem, czy robić następną. No, pokażę teraz te gałązki i liście jabłoni i dębu. Tutaj są jabłoni, a tutaj są dębu. Dębu to są takie, a jabłoni to są te, które ja mam, to są takie. Plus gałązki. Oczywiście jeszcze dokupuję zioła, ale na razie mam końcówkę ziół, także chomiczek tutaj gryzie pręty. Sianko dostają w paśniku takim albo drewnianym domku po prostu przerobiłam domek na paśnik, ale nie wiem, gdzie teraz jest. Tutaj jest miseczka świnek na suchy pokarm, poidełko i porozrzucane jakieś marcheweczki. Tutaj u dżungarków mają tutaj chrupki kukurydziane oraz miseczka chomiczków. Jest taka ładna z napisem hamster. I poidełko. A u chomików syryjskich to już jest trochę inna bajka. Mają tutaj dużo miseczek i poidełko na wodę. Miseczki są wypełnione jedzeniem, takim jak właśnie widać. Daję im dużo, bo nudzi mi się czasami, to dostają. Piasek, jaki obecnie używam, to jest ten z Vitapolu, Sandeo. Czasami kupuję jakieś musy, owsianki. To też czasami się zdarza, że kupujemy. Ogórka, najbardziej świnki lubią ogórka. Przy miseczki myję nawilżonymi chusteczkami, ale też pod wodą. Właśnie teraz nie zmieniło się prawie nic z miseczek. Miseczka nowa, która doszła, to jest ta z Pepco za 10 zł. Doszły jakieś miseczki jeszcze plastikowe, ponieważ dostałam od cioci. I teraz dla chomików chyba jest też nowa, jeżeli dobrze pamiętam.
Wszystko sprzątam taką łopatką i do worka. Ściółka, jakiej używam, to jest ta. Podłoże dla zwierząt, produkt naturalny, Zepa Hejaro. Tutaj jeszcze są jakieś przysmaki, muszę poukładać. Tutaj jeszcze mam karmę dla świnek i chomików. Taką. Tata ją kupił. Świnka tutaj urzęduje sobie. Jeszcze nie sprzątałam śwince. Właśnie może zaraz to zrobię. Posprzątam. Posprzątamy śwince. Tutaj podłożymy te wszystkie bajery. Marcheweczkę też na potem. To jest świnka. Myślę tak sobie, bo tu już jest trochę bałagan. Czy nie nasypać podłoża. Podłoża właśnie nasypać. Troszeczkę tej ściółki. Wrócę, jak już to zrobię. Właśnie nasypuję ściółki. I tak sobie myślę właśnie, bo muszę wybrać materacyki. Materacyki do bedy. Trzeba będzie to wyprać. Niedługo. Dobrze, to jest świnka. Troszeczkę porozsypuję tej ściółki, żeby wchłaniało mocz. I na to damy matę łazienkową. I na to damy matę łazienkową.
Jeszcze tutaj muszę wytrzepać i umyć. I już chyba koniec. Dobrze, tutaj zakładam ten domek. Ten domek będzie tutaj i ten będzie tutaj. Paśniczek i miseczka. Tak teraz urządziłam. O, chomiczek jeszcze znowu. Myłam ostatnio miseczki, także w porządku, tylko nie myłam tych dwóch, bo to jest świeże jedzenie. Na razie nie myłam. Teraz pora dać, chyba świnki dostały właśnie jedzenie, ale może bym dała im znowu coś. Ogórka na przykład. Może pójdziemy po ogórka. Mam tutaj ogórka dla świnek i jednego ogórka dla Bunia. Może zaraz wyjdzie i zje. O, właśnie bierze ogórka. Chomiczki syryjskie moje, moje chomiczki nie jedzą zbytnio ogórka, nawet ziemniaka zbytnio nie chciały, więc tak tutaj nic nie poradzę. Nie daję im nawet ogórka. O, właśnie świnki przyszły. Świnki przyszły się pokazać. Papier tutaj leży rozrzucony. Świnki przyszły na ogórka, więc po kawałeczku nie zaszkodzi. Dam nawet marchewkę częściej. Świnki tutaj sobie jedzą tego ogórka. Tutaj przestraszyła. Usiądę tutaj i będę pokazywała, jak świnka je ogórka.
Dobrze, no to na tyle dzisiaj. Koniec chyba filmu. To jeszcze jest topinambur, ziele topinamburu troszkę zostało. Końcówkę znalazłam właśnie. Bunio chyba już zjadł, albo już kończy. Także chomiczek tutaj chyba nie chce ogórka, chociaż możemy sprawdzić za chwilę. Jeszcze na koniec, czy chomiczek będzie chciała ogórka. Jestem z ogórkiem i już wkładamy chomiczkom ogórka. O, chomiczek by chciała się pokazać. <laughs> Dobrze, chomiczku, masz ty ogórka, testuj. O, przyszła misia. O, biorą ogórka i jedzą. O, już 4 chomiczki wyszły.